Dzień dobry. Niewątpliwie Władca Pierścieni to jedno z moich najbardziej lubianych fantasy, które podobnie jak Hobbit i inne dzieła od pana Tolkiena będą ze mną do samego końca. Historia tam zawarta pokazuje nam, że nie trzeba być wojownikiem, czarodziejem czy kimkolwiek innym, a jedynie dobrym, spokojnym hobbitem, aby odmienić losy całego świata, ale nie do końca. Dlatego, że kiedy dopiero wchodzimy w ten fantastyczny świat, czytając go za pierwszym razem, to podobnie jak opisani bohaterowie, natrafiamy na ich przeciwników bądź zdarzenia albo miejsca, które tak bardzo w ciągu kilku chwil psują takie poczucie spokojnej podróży. Fragmenty, może nie tyle z na przykład horroru, ale takiego cichego straszenia przy ognisku późną porą. Tylko że bohaterowie, którzy muszą poradzić sobie z takimi problemami bądź istotami, to niestety ale przeżywają to naprawdę. I takim dobrym przykładem bohatera, albo bardziej upiora, który pasuje do tego stwierdzenia, jest jeden z nazguli znany jako Khamul i którego zaprezentuję na tym materiale. Mimo tego, że nazgul ten był bardzo mało omawiany, to nie mógłbym być sobą, aby pominąć cokolwiek na temat tego upiora. Jednak smutne jest tylko to, że kiedy Tolkien starał się opisać Nazgule, to niestety ale opisał jedynie dwójkę spośród nich, dobrze znanego Czarnoksiężnika oraz Khamula. Oczywiście to nie tylko upiory zawarte w książkach albo filmach. Możemy na nich trafić, testując różne gry związane z Władcą Pierścieni, gdzie widać gołym okiem, iż większość z nich posiada brakujące imiona. Dobrym tego przykładem może być chociażby Morgomir z gry Bitwa o Śródziemie Król Nazguli, Suladan oraz Talion z tytułu Śródziemie Cień Wojny, a także reszta z nich, którzy występowali w innych tytułach. Jednak wracając do Khamula, bo to o nim w tym dniu porozmawiamy, myślę, że jego historia będzie o tyle ciekawa, iż będąc w moich rękach będę chciał zaprezentować ją do wspomnianego końca. Dlatego nie ciągnąc dalej tego wstępu, zapraszam do posłuchania. Tak więc, rozpoczynając tą historię od samego początku, Khamul był to jeden z 9 upiorów pierścienia, będącego niewolnikiem, ustępując jedynie swojemu czarnemu panu Sauronowi, a także czarnoksiężnikowi. Nazywano go porucznikiem Saurona, cieniem wschodu, drugim wodzem lub czarnym Esterlingiem. W drugiej erze był człowiekiem, królem, który pełnił władzę nad ludźmi wschodu, nazywanych Esterlingami. Sauron dał mu wtedy jeden z 9 pierścieni władzy, który choć początkowo dał mu naprawdę ogromną moc, to niestety ale Potem z czasem ostatecznie go zniewolił i doprowadził do przemiany w obecnego upiora. W tej postaci po raz pierwszy pojawił się w Śródziemiu około 2251 roku drugiej ery, natomiast podczas trzeciej ery trzymał Dol Guldur jako porucznik Saurona. Idąc dalej, kiedy Czarnoksiężnik poniósł klęskę, to wtedy na krótki czas został władcą Nazguli, jednak dzielił swoje losy z resztą Nazguli, kiedy pierścień został zniszczony. W okresie drugiej ery Khamul był śmiertelnikiem, który rządził ziemiami wschodu, znanymi jako Run. Podobnie w tym okresie był jednym z 9 ludzi, którym Sauron dał jeden z pierścieni mocy. Podobnie wtedy jak inni stał się wówczas bardzo potężnym czarownikiem i władcą, aż w końcu przemienił się w upiora, a jego wola została poddana Sauronowi. Mówiono, że po Czarnoksiężniku Khamul był najbardziej gotów jakby dostrzec obecność jedynego pierścienia, ale jego moc była najbardziej zdezorientowana i bardzo słaba przez światło dzienne, z którym bardzo słabo sobie radził. Po klęsce Saurona w wojnie Ostatniego Sojuszu uciekł na wschód, gdzie ukrywał się przez pewien czas. Około 1980 roku trzeciej ery wraz z innymi Nazgulami potajemnie pojawił się w Mordorze, gdzie następnie brał udział w ataku i zdobyciu Minas Ithil, zwanej potem Minas Morgul. Przez następne lata nie opuszczał tej twierdzy i trwał tam przez następny czas. Dopiero kiedy Sauron powrócił do swojego panowania w Mordorze w 2951 roku trzeciej ery, to wtedy wysłał Khamula oraz kilku innych Nazguli do swojej nowej twierdzy Dol Guldur w Mrocznej Puszczy. Twierdza tam była przez jakiś czas okupowana przez Khamula i kilku innych Nazguli, którzy zostawili po sobie zaklęcie w całym lesie. Przebywał tam do czasu poszukiwań jedynego pierścienia. To on był tym czarnym jeźdźcem, który pytał o Froda starego Magota centralnie przed opuszczeniem Hobbitonu przez Froda i który następnie ścigał jego i przyjaciół od Hobbitonu po prom na Brandywine. Khamul ukazał się także w bitwie na polach Pellenoru, podobnie z innymi Nazgulami, dosiadając swojej bestii i zabijając żołnierzy Gondoru na początku bitwy. Kiedy Czarnoksiężnik został pokonany, to razem z pomniejszymi Nazgulami wycofał się do Mordoru. Po tych wydarzeniach został nowym przywódcą Nazguli i poprowadził ich do bitwy pod Czarną Bramą na swoich skrzydlatych bestiach, zanim zostali zaatakowani przez zastępy orłów. Nazgul wycofał się, gdy wyczuł, że Frodo zdobył dla siebie pierścień i został zwabiony w kierunku Góry Przeznaczenia. Jednak nie zdołał się ocalić, gdyż jego dalsze losy są takie same jak u innych Nazguli, zginął, gdy pierścień został zniszczony. Co do etymologii, to Khamul był nazywany Cieniem Wschodu, drugim wodzem i Czarnym Esterlingiem. Był drugim upiorem pierścienia, którego imię nadał Tolkien, a także jednym ze sześciu upiorów pierścienia, który nie pochodził od Numenorejczyków. W hierarchii Nazguli Khamul zajmował drugie miejsce po czarnoksiężniku z Angmaru. Był bardzo szczególnie wyczulony na obecność jedynego pierścienia, jednak najsłabiej ze wszystkich radził sobie w ciągu dnia przy świetle słońca. Był też najsłabszym magiem z dziewiątki, ale dużo potężniejszym wojownikiem. Podobnie jak reszta Nazguli był niezwykle brutalnym upiorem, siejąc strach i spustoszenie na swojej drodze.
Co do trylogii filmowej, to w filmach Hobbita 9 upiorów pierścienia zostało pochowanych w wysokich wzgórzach Rudauru, ale pojawiły się na wezwanie nekromanty, który okazał się być Sauronem. Tak dokładnie było w bitwie pięciu armii, kiedy Khamul i 8 upiorów pierścienia zaangażowały się w bitwę z obecną Białą Radą. W filmowej adaptacji trylogii Władcy Pierścieni Petera Jacksona Khamul został na krótko pokazany, kiedy prowadzi rozmowę z farmerem Magotem, który kieruje go dalej do Hobbitonu. Potem hobbici unikają farmera Magota, ale Frodo wyczuwa obecność Nazgula i każe swoim przyjaciołom zejść z drogi. Ukrywając się za drzewem, hobbici ucichli, gdy nadjechał Khamul. Gdy cała czwórka milczała, to wtedy Merry rzuca worek warzyw za konia Nazgula, alarmując Khamula i zmuszając go do pozostawienia hobbitów niezauważonych. W powrocie króla po destrukcji pierścienia, Khamul zginął podobnie z innymi Nazgulami w wyniku eksplozji Góry Przeznaczenia, gdy Czarnoksiężnik zginął wcześniej podczas bitwy na polach Pelenoru. Jak mówią ciekawostki na jego temat, to Khamul był jedynym Nazgulem, którego prawdziwe imię zostało ujawnione. Pomimo tego, że Esterlingowie są nawiązanym odpowiednikiem Japonii, jak pokazują podobne do samurajów zbroje i broń, którą używają w filmach, imię Khamula pochodziło prawdopodobnie z czarnej mowy. I tym akcentem kończymy ten materiał. Dlatego ja wam, moi drodzy, dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że materiał się wam podobał. Zapraszam was do łapki w górę pod tym odcinkiem, będzie mi bardzo miło. Zapraszam również do swojej opinii w komentarzach, co wy o tym odcinku sądzicie. I jak na kanale ktoś może z was jest nowym, to zapraszam do tego, aby ta osoba była naszym nowym i zaufanym widzem. To tyle ode mnie, dziękuję każdemu za uwagę i do następnego odcinka. Trzymajcie się i do zobaczenia.